Mamy jakiś tam kurs, dostajemy prawo jazdy, właściwie wywalczamy sobie to prawo jazdy na kursach i na egzaminach, a później de facto dopiero się uczymy. Trudno jest na kursie nauki jazdy dowiedzieć się wszystkiego. To kurs jechania samochodem, a nie jazdy samochodem. Bo na jazdę samochodem składają się nie tylko prawidłowe warunki, w których się poruszamy i umiejętność posługiwania się samochodem, żeby nim jechać. Nawet jeżeli one mają określony program, nie jesteśmy przygotowani w pełni do bezpiecznej jazdy samochodem, szczególnie w Polsce. Tam się nauczymy, że jeżeli skręcimy kierownicą w lewo, to samochód pojedzie w lewo. A niestety czasami jest tak, że jak skręcimy kierownicą w lewo, to samochód pojedzie prosto. I tego na kursach nauki jazdy nie jesteśmy w stanie się nauczyć. Motoryzacja i wszystko to, co niesie ze sobą motoryzacja, bardzo dynamicznie się zmienia. Nie mieliśmy autostrad, teraz mamy autostrady. Powinniśmy się na nich nauczyć jeździć. To, co, że, że zdałem na prawo jazdy dwadzieścia trzydzieści lat temu, to nie uprawnia mnie do tego, żeby powiedzieć o sobie, że jestem bezpiecznym kierowcą. Wiesz, że dwadzieścia lat nie miałem wypadku. To znaczy, że, mia-, że jestem dobrym kierowcą, czy może miałem szczęście? Kolejna sprawa związana z tym, że powinniśmy stale się uczyć, to chociażby to, jeżeli ja jeżdżę samochodem przednio-napędowym i decyduję się kupić na s-, samochód tylnonapędowy. Też powinienem się jego no, jakoś tam nauczyć, ale nie na drodze publicznej, tylko gdzieś w miejscu do tego przeznaczonym. Wszystkiego rodzaju poślizgi, e, dziwne rozwiązania infrastruktury, dziwne zachowania, e, użytkowników drogi. To wszystko, czego nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Nawet jeżeli będziemy chodzić gdzieś tam na treningi, e, to też nie jesteśmy w stanie powiedzieć, że jestem no, super kierowcą, bezpiecznym i jestem w stanie ogarnąć wszystko w tym samochodzie. Jeżeli chcemy czuć się dojrzałym kierowcą, odpowiedzialnym kierowcą, bezpiecznym kierowcą w dwudziestym pierwszym wieku, to znaczy, że ja muszę y, rzeczywiście permanentnie się uczyć tej motoryzacji. Typ infrastruktury się zmienia, y, chociażby separacja ruchu, która jest y, wprowadzana na trasach szybkiego ruchu, obwodnice miast, to wszystko sprawiają, że są bezpieczniejsze, ale droga to zaledwie ułamek jakiś tam powiedzmy dwa do trzech procent, mówi się, że dwa do trzech procent to jest to, co sprawia, że powstaje wypadek, tak? I droga w tym takiej triadzie kierowca, droga i samochód to zaledwie dwa do trzech procent to jest droga, jeżeli chodzi o przyczyny wypadków. A więc inwestowanie w same drogi to nie wszystko, trzeba inwestować w człowieka, co jest bardzo niestety kosztowne, długotrwałe, ale przynosi długofalowe efekty. I inwestowanie cały czas w człowieka, bo ten czynnik ludzki jest najważniejszy tutaj, moim zdaniem, tak jak na całym świecie, i u nas powinno przynieść duże efekty.